Dzień dobry, witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa TV. Ja jestem oczywiście Kinetyk, a dzisiaj ruszają mecze Ligi Mistrzów. Rusza nasza ukochana Liga Mistrzów, rozgrywki, które moim zdaniem w Europie na ten moment oczywiście są rozgrywkami najbardziej emocjonującymi. No i wreszcie zaczynamy. Poznaliśmy oczywiście już jakiś czas temu grupy. Teraz zaczniemy poznawać powoli, powoli wyniki faworytów oraz to, jak te grupy będą się układać. I dzisiaj oczywiście o tych grupach porozmawiamy i sobie je obstawimy. Natomiast zanim przejdziemy do obstawiania mojego kuponu, no to oczywiście jak zawsze nasza coodcinkowa zabawa, w której do wygrania 50 zł od Superbet. Naszym meczem specjalnym będzie spotkanie Barcelony z Bayernem i tutaj mogę Wam już zaspoilerować, że będzie to również jedno z spotkań na naszym kuponie. Także bardzo ciekawy mecz, który oczywiście wieczorkiem sobie zobaczę. Zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, aby obstawiać wynik w komentarzach. To tak jak mówiłem, do zgarnięcia 50 zł wystarczy oczywiście obstawić wynik w komentarzu, napisać minutę strzelenia pierwszego gola, a także dopisać swój nick na Superbet oraz obserwować profil Murawa TV w Supersocials, czyli aplikacji mobilnej od Superbet. Link do niej znajdziecie w opisie, także gorąco, gorąco zachęcam Was wszystkich do pobrania, szczególnie że za pobranie i obserwowanie jest również 10 zł freebetu od Superbet dla Was, także myślę, że naprawdę fajna opcja. Dodatkowo, moi drodzy, jeżeli jeszcze konta na Superbet nie macie, to w sumie nie wiem dlaczego, bo to jest świetna okazja do tego, żeby założyć, bo nie dość, że możecie brać udział w naszych konkursach, to jeszcze za samo założenie dostajecie naprawdę spoko rzeczy, bo jeżeli użyjecie kodu MURAWA20, to dostaniecie pierwszy freebet za 20 zł, dostaniecie podwojenie waszego pierwszego depozytu do 50 zł oraz, moi drodzy, pierwszy tydzień bez ryzyka do 500 zł. Także gorąco, gorąco zachęcam, wszystko jest opisane w opisie, takie trochę masło maślane, no ale rozumiecie, wszystkie informacje znajdziecie poniżej, także koniecznie wbijajcie, koniecznie sprawdzajcie, a my przechodzimy już do dzisiejszych typów. Jesteśmy oczywiście na stronce Superbetu, przechodzimy do meczów wtorkowych Ligi Mistrzów i powiem szczerze, że ja dzisiaj tak sobie myślałem, co bym tutaj do końca chciał obstawić i stwierdziłem, moi drodzy, że na początku pokażę Wam taki kuponik troszeczkę pod progresją, bo w okolicach 2,80, ale ja dzisiaj zagram taką troszeczkę ryzykowną progresję, bo nasz ostatni kupon się zazielenił, wygraliśmy 1100 zł ponad, także dzisiaj oczywiście zaczynamy od pierwszego progu, a jeżeli oglądacie Murawę, jeżeli śledzicie moje poczytania, to wiecie, że ja na tych pierwszych progach lubię sobie troszeczkę ten kursik podbić po to, żeby po prostu ewentualna wygrana była wyższa. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście pójść tak troszeczkę pewniej, no to poczynając od meczu Barcelony z Bayernem, ja osobiście tutaj stawiam, słuchajcie, na Bawarczyków. Na Bawarczyków, którzy są w dobrej formie, którzy ostatnio rozjechali RB Lipsk. Dodatkowo, jak już wiemy, Robert Lewandowski jest powołany na to spotkanie. Mówi się o tym, że ewentualna taka prawdopodobna kontuzja, którą miał Której miał doznać kapitan reprezentacji Polski, nie jest taka groźna i nie jest generalnie, mówi się o tym, że nie ma tej kontuzji. Ja trochę w to nie wierzę. Myślę, że to są takie, wiecie, opowiadania dookoła. Spodziewam się tego, że Robert może odczuwać jakiś dyskomfort, ale albo będzie gotowy na ten mecz w pełni, albo i tak uważam, że w tym meczu zagra. Czy od pierwszej minuty? Tego nie jestem pewien, ale uważam, że Bayern w obecnej formie naprawdę jest w stanie spokojnie wygrać to spotkanie, mimo tego, że jest ono oczywiście rozgrywane w Katalonii. To jest, moi drodzy, mój pierwszy typ, natomiast drugim jest spotkanie Manchester United, a właściwie Young Boys Berno z Manchesterem United. Ponownie mecz wyjazdowy, ja osobiście niekoniecznie lubię obstawiać, natomiast dzisiaj troszeczkę taki wyjątek od reguły, bo powiedzmy sobie szczerze, Manchester United z Cristiano Ronaldo w składzie jest drużyną, no mam wrażenie, znacznie mocniejszą niż sezon temu. Manchester United tak naprawdę od dwóch, trzech, kurczę, nawet więcej, nawet już od paru sezonów, nie ukrywajmy, może nie był klubem memem, to za dużo powiedziane, no zresztą w tamtym sezonie przecież całkiem nieźle się prezentowali, walczyli o mistrza, natomiast była to taka drużyna, której czegoś brakowało. Obecny skład Manchester United jest naprawdę bardzo dobry, wielu zawodników jest w formie i myślę, że Czerwone Diabły będą w tym sezonie drużyną, która będzie potrafiła napsuć krwi naprawdę wszystkim. I tutaj Young Boys Berno nie powinni być jakąś większą przeszkodą, także można sobie spokojnie moim zdaniem postawić na to, że Manchester to spotkanie wygra. Jak widzicie, kurs 2,76, sorry, musiałem się tak wychylić, bo mikrofon zasłonił ekran, 2,76, także już można by było go podciągnąć pod progresję. Ale ja osobiście, moi drodzy, tak jak mówiłem, dzisiaj chciałbym sobie zagrać troszeczkę wyższy kursik na tej naszej progresji, troszeczkę jeszcze to wszystko sobie zmodyfikować. Przede wszystkim, moi drodzy, wrzucam sobie tutaj mecz na dobitkę. Wiem, że takich kursów niektórzy powiedzą, że się nie gra. No ja uważam, że jeżeli chodzi o londyńską Chelsea, to tutaj na swoim stadionie w Lidze Mistrzów z Zenitem powinni sobie poradzić. Kadra bardzo mocna, kadra, która jest może nie w fenomenalnej formie, ale jest w formie na pewno, a nie pod formą. Także myślę, że no nawet żeby sobie podbić kursik, można tą Chelsea zagrać. A dodatkowo ja, moi drodzy, tutaj nie zagram czystego Bayernu, a zagram sobie coś, co naprawdę fajnie podbija kurs, a mianowicie, że Bayern wygra to spotkanie oraz padnie w nim powyżej 1,5 gola, kurs aż 2,20, także naprawdę fajne podbicie, a tak jak już mówiłem, uważam, że Bayern jest w formie i nie powiem wam, że wygra 2-0, bo może wygrać na przykład 2-1, ale uważam po prostu, że w tym spotkaniu te bramki padną i dzięki temu, moi drodzy, kursik to aż 3,70, także podbiliśmy praktycznie o 1 ten kurs. No i tak jak mówiłem, dzisiaj taka troszeczkę wyższa progresja, więc do wygrania 162 zł. Także, moi drodzy, stawiamy sobie ten zakładzik i miejmy nadzieję, że on się zazieleni. Wygląda bardzo dobrze, ja jestem z niego zadowolony. Śledzimy dzisiaj wieczorem mecze Ligi Mistrzów.
I zobaczymy, czy jutro będę znacznie bogatszy. Wam oczywiście serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Możecie obstawiać czy ten niższy kurs, czy ten wyższy. Zapraszam Was do tego oczywiście bardzo, ale to bardzo gorąco. Pamiętajcie o naszych meczach specjalnych. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu kanału Murawa TV oraz oczywiście o zostawieniu łapki w górę pod tym odcinkiem. Za to będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, moi drodzy. Na razie!